Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Coraz mocniej pada nad Chorzowem. Ktoś by mógł, ktoś by mógł powiedzieć, że niebo płacze z powodu porażki niebieskich w dzisiejszym meczu z L K S-em Goczałkowice, ale wydaje mi się, że to jest właśnie moment, w którym warto docenić tę piękną serię zwycięstw, która dzisiaj się zakończyła. I o tym chciałbym porozmawiać z naszym gościem, czyli trenerem Łukaszem Beretą. Witam serdecznie. Coś musiało to kiedyś nastąpić. Koniec tej pięknej serii. Doszło do tego dzisiaj na pewno. Jest z tego powodu żal. Jak trener podchodzi do tej, do tej porażki?
E, Witam wszystkich serdecznie. O przebiegu meczu myślę, że początek był dla nas i szkoda, że nie strzeliliśmy od razu w tych pierwszych dziesięciu minutach bramki. Na pewno grałoby się inaczej. Ta pierwsza połowa, im dłużej graliśmy, można powiedzieć, była troszkę senna. Dużo się nie działo, nie działo na boisku. W drugiej połowie znowu wyszliśmy, strzeliliśmy, strzeliliśmy bramkę. Szkoda, że nie strzeliliśmy kolejnej, bo mieliśmy kilka sytuacji, czy rzut wolny Ecika, uderzenie Kwaśnego, Nojgi, Tomek Wójtowicz w pierwszej połowie, więc myślę, że tych sytuacji naprawdę było bardzo dużo do strzelenia bramki, mimo tego, że nie graliśmy dzisiaj najlepszego na pewno meczu. Myślę, że spokojnie mogliśmy dzisiaj ten mecz wygrać. Tak jak mówię, no, brakło tych, tych bramek. Goczałkowice nie miało za dużo tych sytuacji, ale wykorzystało dwie I, i, i dzisiaj wygrywało. Szkoda serii, na pewno szkoda serii, bo myślałem, że, że będzie przynajmniej siedemnaście jeden, czyli siedemnaście zwycięstw, jeden remis i, i, i zero porażek. Niestety u siebie szesnaście zwycięstw, jeden remis i w ostatnim meczu jedna porażka. Ja chciałbym też podziękować kibicom za świetny doping, za, za oprawę. No szkoda, że, że dzisiaj nie wygraliśmy.
Chciałem zapytać jeszcze, na ile zdaniem trenera też na wynik tego spotkania miał wpływ yy, sędzia? Może nie powinniśmy, czy nie szukam jakby usprawiedliwienia, ale z naszej perspektywy, gdy komentowaliśmy to spotkanie, mieliśmy okazję zobaczyć powtórki tych najbardziej kontrowersyjnych momentów, no to te kontrowersje były i myślę, że będą tutaj o nich, o nich się będzie mówił, przynajmniej o trafieniu Siwka, który zdobył drugą bramkę i która nie została uznana, a także sytuacja z rzutem karnym. Czy już to też komentowaliście na ławce rezerwowych na żywo, na bieżąco?
Rzut karny był daleko od nas, więc ciężko cokolwiek powiedzieć, to na pewno będziemy analizować i sobie zobaczymy na, na, na wideo. Bramkę, no to myślałem, że, że pewny byłem, że po prostu była prawidłowo, aczkolwiek no sędzia liniowy powiedział, że była ręka, że, że Kuba pomógł sobie w tej sytuacji ręką. Tak jak mówię, będziemy oglądać, Myślę, że nawet gdy, gdyby sędzia, nie wiem, czy im pomógł, czy nie, tak jak mówiłem już z jednym z wywiadów, że zawsze ta suma szczęścia równa się zero, więc w innym meczu mógł nam pomóc i tak dalej. Myślę, że dzisiaj po prostu brakło tego wykończenia, strzelenia bramki, mimo tego, że sędzia mógł popełnić jakiś błąd, to, to myślę, że mogliśmy wygrać ten mecz.
I króciutko na koniec. W środę finał Pucharu Stulecia. Cel, rozumiem, to unieść to trofeum. Czyli króciutka teraz regeneracja i w środę w optymalnym zestawieniu, w tym wyjściowym składzie.
Znaczy mogę powiedzieć, no myślę, że tak, zawsze e, gramy e, o zwycięstwo, tym bardziej, że to już e, taki prestiż, e, aby mieć ten puchar e, w swojej gablocie. Na pewno zagramy najlepszym e, składem, chcemy dwa ostatnie mecze wygrać, aczkolwiek no, ten sezon jest dla nas bardzo długi, tych meczów jest bardzo dużo i, i te obciążenia się nawarstwiają. E, no i widać, widać, że zawodnicy to czują.
Dziękuję panie trenerze za wizytę w studiu. Uciekamy się wysuszyć, bo trochę nas tutaj zalało, ale studio było obiecane, zostało zrealizowane. Przypominam, zapraszamy w środę na dziewiętnastą dwadzieścia tutaj na Cichą. Ruch Chorzów gra z Ruchem Radzionków w finale Pucharu Stulecia. Dziękujemy za dziś. Do zobaczenia, do usłyszenia w środę.